Ej ja! siedem osiem dwa tysiące dwadzieścia pięć! Lecimy!
Ale pierdolnie!
Ona była moją kotką, wyruchałem ją grzechotką. Ona była moim światem, wyruchałem ją ciepłym latem.
Na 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 na. Piękna i cudowna mała. Na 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 na. Piękna ukochana mała. Jest naprawdę piękną niunią. Ma cipeczkę jak Reunion. Potem piękne Bara Bara. Ma dupeczkę jak kopara.
Ona była moją kotką, wyruchałem ją grzechotką. Ona była moim światem, wyruchałem ją ciepłym latem. Ona była moją kotką, wyruchałem ją grzechotką. Ona była moim światem, wyruchałem ją ciepłym latem.
Wysyłałem ci me listy, ty wkładałaś je do pizdy. Witałaś mnie na tarasie, swym dotykiem po kutasie. Dorzuciłaś coś do drinka, czuję, jak mi skórka pęka. Czuję się jak w siódmym niebie, staje mi, gdy widzę ciebie.
O, dostała już tą śpiączkę, lecz nie wiedziała, że mam rzeżączkę. Dałem jej moją rączkę i wyruchany jest jej pączek. Ona była moją kotką, wyruchałem ją grzechotką. Ona była moim światem, wyruchałem ją ciepłym latem. Ona była moją kotką, wyruchałem ją grzechotką. Ona była moim światem, wyruchałem ją ciepłym latem.
Patrzcie, dwa pedały idą. Nie.